Witam serdecznie, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Irlandzki Szlak. Słuchajcie, moi drodzy, ja dzisiaj przyjechałem zobaczyć, jak wyglądają postępy we wzroście czosnku niedźwiedziego. Jako że już prawie 2 tygodnie minęły od poprzedniego filmu. No i powiem wam szczerze, że ja po prostu już się sam nie mogę doczekać, aż będę mógł sobie tutaj przyjechać, nazbierać trochę liści, wrócić do domu i przygotować dla was jakiś fajny, nowy przepis. Moja seria z przepisami z czosnku niedźwiedziego już w zasadzie praktycznie wyczerpała temat, ale mam dla was na ten rok kilka niespodzianek i na pewno kilka filmów typowo z przepisami z czosnkiem niedźwiedzim się pojawi. Generalnie to teraz jestem w tej początkowej części lasu, gdzie zbieram uszaki. Tutaj rosną głównie właśnie czarne bzy. I ostatnim razem jak byłem tutaj, to w tym konkretnym miejscu nie było jeszcze śladu czosnku niedźwiedziego. Natomiast zobaczcie, co tu się teraz dzieje. To już wam powiem, że są konkretnej wielkości liście. Jak znajdę trochę więcej takich tej wielkości, to być może nawet dzisiaj przyniosę garstkę do domu. Fajnie by było, bo tak jak wam mówiłem, ja uwielbiam czosnek, jest on bardzo zdrowy, smaczny i no nie mogę się doczekać, aż będę mógł sobie zjeść. Zobaczcie. Wow. Strasznie dużo. Pójdę się zaraz przejść, zobaczyć tam z drugiej strony za rzeką, bo tam już wtedy było sporo, no to ja sądzę, że powinien być już znacznie większy niż tutaj. A propos uszaków, to patrzcie, jaki ładny konar znalazłem. Cały oblepiony. I tutaj nawet nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale bardzo dużo ich jest i to w różnym stadium rozwoju. Tu są już takie podeschnięte, a tutaj takie dosłownie tyci, tyci maluszki. Natomiast ja z uporem maniaka tutaj przychodzę do tej kłody. To jest buk moim zdaniem. Przychodzę tutaj dlatego, bo to jest jedyne miejsce, gdzie udało mi się znaleźć boczniaki. One rosły gdzieś tutaj w zeszłym roku na wiosnę, więc podejrzewam, że grzybnia boczniaków jest. Siedzi w tym drewnie i jest szansa, że wyrosną. No ale nie tym razem. Wróćmy więc do tematu, czyli do czosnku niedźwiedziego, który wam powiem, że pojawia się już wszędzie. Malutkie listki, które wychodzą ze ściółki i No dalej jest on w takim początkowym stadium, ale jak się przyjrzycie, to jest tych liści naprawdę już sporo. No powiem wam, że generalnie wszędzie już jest pełno tego czosnku. W niektórych miejscach większy, w niektórych mniejszy, w niektórych dopiero się przebija. Ale wszędzie jak spojrzycie, to wszędzie widać ten charakterystyczny kształt liści. Czosnek można pomylić z konwalią majową lub z ziemowitem. Natomiast ja mam dla was jedną wskazówkę. Jeżeli kiedykolwiek byście znaleźli coś, co byście myśleli, że jest czosnkiem niedźwiedzim i nie bylibyście pewni, zerwijcie jeden liść i tak go potrzyjcie, a następnie powąchajcie. Mega cebulowy, mega przyjemny moim zdaniem zapach. Bardzo charakterystyczny. Od razu wam się skojarzy z czymś jadalnym. Jeżeli nie wyczujecie zapachu, to lepiej nie zbierajcie takich liści. Ja tutaj sobie idę tak trochę przez las, chociaż tutaj są ścieżki wszędzie, jak widzicie, wydeptane, ale główny szlak jest tutaj pode mną. Płynie sobie w dole rzeka. Postanowiłem sobie zrobić jeszcze spacerek, zrobię sobie kółeczko i za chwilę wam pokażę, co się dzieje tam po drugiej stronie tej rzeki, bo tam, jak pamiętacie, tego czosnku już było wtedy więcej i był znacznie większy. Tu go nie było jeszcze wcale. Nie będę wam natomiast zbyt dużo opowiadał o tym miejscu, a to dlatego, że mam taki ambitny plan, oby w najbliższym czasie oczywiście przyjechać tutaj i zrobić też film o serii na szlaku, ponieważ to miejsce jest rewelacyjne, jest to teren bardzo duży, no jest co oglądać. Jest tutaj dużo rzeczy, które bym wam chciał pokazać, opowiedzieć o nich, natomiast to wszystko, no mam nadzieję, że już wkrótce w kolejnym epizodzie serii na szlaku. Tak więc ja się idę przejść z nadzieją, że coś ciekawego jeszcze znajdę, żeby móc wam pokazać. A jak nie, no to widzimy się tam z drugiej strony rzeki i zobaczymy, jak ma się czosnek, którego, no jak wspominałem, już wszędzie jest pełno. Jestem mniej więcej już w tym miejscu, o którym mówiłem wam, że dojdziemy. Tutaj macie te uszaki wszystkie zaschnięte, które jeszcze poprzednim razem jak tu byliśmy, to one jeszcze, pamiętam, normalnie wyglądały. No zobaczcie, wszędzie pełno tych liści. Słuchajcie, ja sobie po drodze już troszkę liści naskubałem. Dosłownie trochę, tyle mi wystarczy na dzisiaj. Myślę, że niedługo już będzie odpowiedni moment, żeby sobie tutaj przyjechać i tego czosnku nazbierać trochę więcej. Będę powoli kończył, bo zaczyna padać. Nie żebym jakoś specjalnie się bał deszczu, ale to nic przyjemnego w czasie deszczu spacerować. Natomiast już podejdziemy tam troszkę wyżej, bo jeszcze nie byłem. Już stąd widzę zatrzęsienie. Spójrzcie, jakie piękne. To są mniej więcej liście tej wielkości, które ja sobie już tutaj nazbierałem. I takie już są jak najbardziej spoko. Wtedy te największe to były tutaj na samej górze.
No, jest całkiem nieźle. Sporo go tu jest. I powiem wam, o na przykład tutaj spójrzcie. Te to chyba jeszcze nawet większe niż te, co mam, nie no, zbliżone. No, rewelacja. W przyszłym tygodniu coś gotujemy z czosnkiem niedźwiedzim. Mam nadzieję. Dobra. To ja będę powoli kończyć. Słuchajcie, plan został wykonany, bo w sumie miałem takie założenie tylko, żeby tutaj przyjechać i zobaczyć, jak się ma czosnek i wam to pokazać. Tak jak wam mówiłem, niedługo tutaj wrócę, postaram się zrobić dłuższy materiał o tym opactwie, ponieważ jest to bardzo piękny i ciekawy również pod względem historii miejsce. Tutaj macie jakieś ruinki na przykład. Takich miejsc jest tutaj dużo więcej. Tak więc ja już będę powoli kończyć, bo nie wiem, czy widzicie, ale coraz bardziej pada. Jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w niedzielę czy w poniedziałek postaram się dodać kolejny materiał. Żegnam was tym pięknym widokiem apetycznych liści czosnku niedźwiedziego. Dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca. Do zobaczenia wkrótce.